Uratowani. Czyli poskładaliśmy chyba wszystkie fakty. Idę zobaczę, czy to na pewno ona. Dobra?
No.
O. Tak strasznie to nie. Ała. Złapałem się, już się posypało. A rękawiczki jeszcze bym sobie wziął, co? Podasz mi? W plecaku powinny być na wierzchu. Ziucia. Do jaskini, hopa. Jaskinia Bębniarz. Ile ona ma? Około trzydziestu metrów, trzydzieści dwa metry niby, co nie?
Tak coś tego ma. I... O, moja nóżka. I siedem metrów do niwelacji.
No. Także tak to wygląda. Idziemy dalej. A tu jest ten zacisk, co on mówił. O, ho, ho.
Bo ona coś tak gadała, że ona ma dwa wyjścia, nie? Osobno.
Utytłam się cały.
Już jestem brudny.
Miało być sucho.
A nie jest?
Nie jest. <laughs> Dzięki.
Boisz się?
No strasznie. Nie wiem, co mnie tam czeka.
Brud, to na pewno. Do prania wszystko wrzucisz i już. Ale ładne nacieczki są. I zniknął. Dalej, patrz.
No. Aha.
Pamiętam, po co nią się dałeś. Pa, jaką fajna się zlewka.
Juhu.
Na kolanniki też zostały w tym worku oczywiście.
Teraz tak. Chyba tu do góry. Nacieki są. Jeszcze można stanąć w tamtym miejscu.
Ale to będę sypie czy kończy?
Ale... A tu będzie można przejść dalej.
No tam się można osypać, no. Gościu z prawej ten, ten też.
Aha. Ale to będzie koniec.
Ale warto wejść, nie? Czy zobaczymy, może będzie zacisk. Z trzy.
Nie, to nie będzie Z trzy, to będzie Z osiem.
Ja cię proszę, zrób Z osiem. Ciesi, ciesi. Duś go.
Telefon mam tutaj. Cholera.
Ostrożnie. Powiem ci coś, uważaj na telefon.
Chrupło coś.
Nie, to twoja noga. Gdzieś tam w górę?
No nie, no zajrzeć można.
Którędy? Chyba tylko tędy, nie?
A tutaj co to idzie w lewo w dół? Ślepe?
To są zawalisko kamieni. Można jedynie tu zobaczyć, ale to też będzie raczej ślepe. Tak czuję. A, bo tam w lewo jest komora. Tam.
Do góry.
I to taka nawet całkiem spora. Tylko jak do niej dojść? To może w prawo coś jest, ale...
Masz tam zajrzyj kamerę. Masz. Możesz sobie ją wysunąć.
Ech, ja nie mam jednej, mam jedną rękę. Dobra, mam dwie ręce. Jak kamera nie ma światła. Oddaję kamerę. Uważaj kamienie.
Mhm. Spoko, trzymam. Jakieś kości rzuciłaś.
Tu?
Mhm.
No, spodnie mi się brą. Ale ślepo. Ale daj kamerę.
Gdzie jesteś?
Sobie wygodnie usiądę. Wyżej, wyżej. Okej. No bo tu jest chyba najwięcej tej szaty naciekowej.
Dać ci aparat? Teraz?
Tak, tak. Ładnie, trzeba powiedzieć, że ładnie. To była ładniejsza część, ale ewidentnie jest ślepy. Jeszcze puścimy cię na maksa. No dobrze. Dwa, trzy. Turbo światło. Nagraj kamerę, co tam jest. Ale nic nie ma. Ślepy korytarzyk. Ale wejście bardzo przyjemne.
Takie po naciekach, co nie?
No, no. Ale mocno zniszczone nacieki. Tutaj. Dobrze, kamerkę oddam, to mogę fotki porobić.
Dobra, a my wychodzimy teraz.
Wychodzisz pierwszy, czy nie?
A, obojętnie. Czasy są przeterminowane. Tak jak kleszcze, to nie?
Tam. I tam iluminuje.
Tutaj powiem ci, że trudniej będzie zejść od wlotu jaskini niż zrobić jaskinię.
No właśnie. Hmm, tak może być. Jesteś?
Tak.
No to trzymaj, bo ja muszę... Ja muszę się spuścić. Nie wiem, jak to zabrzmi, ale...
Ale musisz to zrobić. Ech.
Poręcz jest stabilna.
No to ta poręcz jest, tylko nie ma schodów.
Są i schody. Czekaj, ja przejdę z tamtej strony tędy.
No dobrze, ja nakręcam. Robię film.
A ja ciebie nakręcę.
No.
A, opa. A kuku.
O pierda.
Noga. A tu to, to tak, ja bym tak sobie nie ten. To takie spróchniałe. Idź do poręczy. Ła.
Poszło, sypała, panie. Mówię, że się obudził w jaskini. Obudzenie to jest tutaj. Jestem. T D D.
Wyszliśmy.
Przyszliśmy z jaskini Bębniarz.
Wyszliśmy z bębniarza cali i zdrowi.
Tak jest.